Siemanko widzowie, teraz ja robię intro i wtrącam się właśnie Proxowi w intro.
Hej, cześć, siemanko widzowie, witajcie na dziś. Okej.
Witajcie widzowie w następnym odcinku z Laddera, gdzie Bradlej OG Prox będzie wbijał oczywiście fioletowe pucharki, do których Bradlej nie ma jeszcze dostępu, ponieważ nie wbił 15 tysięcy.
Nie fioletowe pucharki, tylko zwykłe.
Zwykłe pucharki, ponieważ jest...
Zwykłe pucharki, żeby pomóc odblokować wam, tym, którzy nie mają jeszcze 15 tysięcy, żeby pomóc wam odblokować, żebyście mogli grać ligi.
Jeśli jestem dzisiaj czerwony, to dlatego, że mam temperaturę.
Oczywiście.
Minęła raptem godzina od ostatniego odcinka, a ja w tym czasie się rozchorowałem.
Serio?
Tak.
<laughs> To nieźle. Dobrze.
Przyciąłem sobie drzemeczkę i jestem...
Pierwsze.
Właśnie, za to like, za to, że w takich nawet stanach jesteśmy dla was. Widzowie, tak jak powiedzieliśmy ostatnio, wracamy na pełnej. Piję tutaj zieloną herbatę Lipton, <laughs> co prawda.
Oj, <laughs> też to mam.
Tak?
<laughs> To jest bardzo dobry zakup.
Nie.
Jeśli Lipton chce nas sponsorować i reklamować swoje produkty i dawać nam nielimitowany zasób swoich itemków, to bardzo bylibyśmy wdzięczni.
Zapraszamy. Tak, pozdrawiamy.
A jeżeli nie, to Nestea, proszę, zwróćcie się do nas.
Lub też Fuze Tea, tak. Nestea, Fuze Tea, Lipton, wszystko jest ok. Może taką świętą trójcę stworzymy, jeśli chodzi o mrożone herbaty. Chciałbym również pozdrowić Liptona z kanału morele.pl, gdzie sprzęty komputerowe <laughs> są reklamowane. Kiedyś go oglądałem, jak składałem komputery.
Okej, fajnie.
Skończmy już to gadanie i wróćmy do gameplayu.
Więc ogólnie tak, to jest deck, który wam polecam, widzowie, ze względu na to, że ma on bardzo dobrą ewolucję w tej mecie, którą jest Evo Wiedźma i która jest całkiem dobra jakby na obecną metę, gdzie będzie po prostu dużo swarmów i
Swarmów?
no w sensie tych, tak, no takich, że spamów wszystkich i tak dalej.
Okej. A od czego jest skrót Swarm?
No nie wiem, chyba tak się mówi po prostu.
Okej.
<laughs> Każdy, no tak, no to po prostu tak się każdy tak mówi, no.
To tak jak się mówi zdetronizować, to też się tak mówi podobno. Okej.
Albo mi się tak przynajmniej wydaje. Więc to jest ogólnie deck, którym wam polecam to wbijać. W kolejnym meczu więcej wam powiem mniej więcej, jak to rozgrywać, abyście byli w stanie wygrać każdy mecz pod rząd aż do 15 tysięcy pucharków. Nie jest to naprawdę zbyt skomplikowane i chciałbym wam pomóc właśnie się rozwijać w tej grze, pomóc wam wbijać Ultimate Championy. Mam nadzieję, że ta wdzięczność płynąca z waszej <laughs> strony jakoś się odwdzięczy.
Odwdzięczy, no.
I tutaj no po prostu sobie bronimy na starcie. Ogólnie no to w single elixirze w golemie rzadko dosyć chcemy supportować te jednostki, głównie bronimy i cyklujemy sobie do ewolucji, bo nie chcemy też jakby przesadzać i wystawiamy sobie mniej więcej tyle eliksiru co on, więc on teraz wystawił dokładnie tyle co, ok, teraz ja mam tą mini pekę tak naprawdę za darmo już na most i ten Baby Dragon też, bo mamy dokładnie tyle samo eliksiru. Ok, on teraz jest minus 4, więc wiedząc, że on jest minus 4, ja sobie po prostu daję kolektor z tyłu.
Mhm.
Mam już dosyć dobry damage, no i on się już poddał, bo chyba wie po prostu, że nie ma nic na pompkę, był minus w eliksirze i tak oto,
Kolektor. Dobra, no to chyba ten meczyk przeskipuję do końca, nie? W edicie i widzimy się w następnym.
no, dobra.
Dobra. No i jest. 2-0, szybkie. Wamlaw. Okej.
Dobrze, jesteśmy już w kolejnym meczu.
Szerik. Szarik. Taki pies kiedyś był.
Gramy na Shirika. No i tak jak to w każdym tym chcemy po prostu bronić. Teraz obroniłem tą berserkerką, bo nie chciałem za dużo damage'u przyjmować i no teraz jest minus 1 eliksiru. On może dać coś jeszcze na tą wiedźmę, inaczej będzie musiał obronić tak naprawdę tą wiedźmę za jeden eliksir, jak nic nie da. A to jest niemożliwe, więc ja już daję sobie po prostu ten kolektor, wiedząc, że to jest bardzo ciężkie dla niego, żeby to obronić.
Mhm.
I teraz wiedząc, że on jakby będzie musiał i albo ten kolektor po prostu, jakby w tym golemie najważniejsze jest po prostu to, żeby stawiać te kolektory i żeby one przeżywały, bo to już wtedy nam daje jakby idealną, wiesz, taką setup pod lepszą sytuację później, więc dlatego też dałem mini pekę, wiedząc nawet, że on może mieć rakietę czy coś, bo po prostu nie chciałem, żeby on mógł dać cokolwiek na ten kolektor.
Mhm.
I teraz już jak ten kolektor przeżywa, no to on już daje bardzo dużo eliksiru.
Mhm.
Teraz sobie po prostu jeszcze zwańsuję, ale on gra wersją bez rakiety, bo ma Dart Goblina. Więc sobie po prostu stawiam kolejny kolektor i on może dać jedynie beczkę na to, więc ja już mam przygotowany Goblin Barrel na nią. Ale okej, daję właśnie. Więc ja daję sobie po prostu Goblin Barrela.
Mhm. Nice. I teraz masz arsenał.
No i teraz mogę już tak naprawdę lecieć po prostu z golemem, bo mam i więcej eliksiru, i mam dwie kolektory na mapie i on nie ma rakiety. Ja mam Vinesy, Ewo Wiedźmę na ręku i golema już idącego tak naprawdę, więc
A myślisz, że on nie ma rakiety, bo on jeszcze jednej karty nie odkrył.
no na pewno nie ma rakiety.
No ciekawe, co ma. Ma rakietę.
Aha, ma rakietę. <laughs> No to nie wiem.
O, poddał się.
No ale to i tak mi nic nie daje.
Bo po prostu i tak nie będzie mieć już eliksiru ani nic innego. A nie wiem, jak to możliwe, w sensie, bo zazwyczaj jak grałem na dwa spele, to nie miałem rakiety.
Mhm.
Ale to on chyba nie ma małego spela, tak? Czy ma? Nie ma chyba.
Ma loga.
Aha. To Spirita chyba nie ma, co nie?
No nie ma, nie ma.
No i tak tutaj, jak widzicie, widzowie, dosyć prosto.
Pięknie.
3 wygrane już w 7 minut, więc jak widzicie, jeśli będziecie egzekwować ten plan tak naprawdę, no to wtedy wy też równie prosto możecie to wbić. I tutaj już sobie lecimy z kolejnym meczem.
Tak, to wszystko jest banalnie proste.
Dobra, on teraz zagrał sobie tutaj za 6 eliksiru kartę, więc my mamy też 6 eliksiru. Jakby to jest dobry dosyć sposób na myślenie i na takie wdrażanie się, że jeśli on zagra za 6, no to my mamy 6 eliksiru do dyspozycji. Teraz zagrał kolejne 4, więc my mamy też teoretycznie 4 do dyspozycji, no ale ja musiałem zagrać 5, bo nie mam akurat jednostki za 4, więc sobie zagrałem po prostu tą wiedźmę. No i teraz ten trade-off taki sobie był, więc jeszcze tutaj dokładam, jestem minus 5 eliksiru, więc wiem, że on wystawi kartę dokładnie teraz, no.
Okej.
I teraz znowu jakby będę minus w eliksirze i muszę po prostu starać się jak najtańszymi jednostkami po prostu coś spróbować zrobić, no ale będzie to dosyć ciężko. Tu już muszę przyjąć ten damage. Jedyną dobrą sytuacją, jaka z tego jest, no to, że ten Baby Dragon jeszcze tam przeżyje tak naprawdę jakby, no, że on musi wystawić jakąś powietrzną kartę i to byłoby tyle z zalet. Teraz ten Golden Knight tutaj niezły, ale bardzo dobry Vines, który wyleczy mi tą wiedźmę i wszystko.
O, nice. Mhm. Teraz ją umacniasz?
Okej. Tak, teraz ja mu umacniam, bo wiem, że on nie ma po prostu jakichś dobrych kontr i wiem, że jak te szkieletki tam umrą, no to...
Nice.
O dobra, miał akurat Valkyrię, ale chodziło mi o to, że nie ma takiej kontry po prostu, gdzie mi to skontruje jakby, wiesz, eliksirowo, tak? No bo skontrować to jedno, a to, żeby nie wyjść źle na tym, no to to drugie, tak? Bo ja teraz sobie obroniłem na przykład to mini pekkę za 2 eliksiry zamiast za 4, więc jakby trochę wróciłem do tego meczu.
Dawaj, musisz go spaniszować, on tutaj gra jakiegoś pewnego. Pewnego siebie gra.
Teraz ja tutaj lecę z kolektorem, żeby coś na nim wymusić.
Mhm.
Okej, słabe to jest. Nie, nigdy się nie opłaca strzałek plus zapa na kolektor. Jedyny chyba spell, co się opłaca, tak najbardziej się opłaca, no to Earthquake oczywiście, bo wtedy wychodzisz w ogóle na plus eliksirowy, a jak już chcesz wyjść na minus, no to Poison się chyba i tak opłaca dać, Lightninga się opłaca, rakiety się opłaca i Fireballa też się opłaca, w sensie takim, że nie jest to opłacalne, ale chociaż zadajesz damage na wieżę.
Mhm.
I ogólnie
Ale fajny mecz będzie, podoba mi się to. <clears throat>
jak się gra na rakietę, w sensie to i tak jest łatwe zwycięstwo, co nie? Bo to za dużo no to on nie zrobi, ale...
A, okej.
Nice'ik.
Dobra, teraz to tutaj ziemię. Zaraz on Valkyrie znowu będzie miał.
Nice. Kurde, ale no przegrywałeś teoretycznie, ale w sumie ty wygrywałeś cały czas.
No ale to i tak easy. No ale to w golemie jest jakby.
No tak, normalne.
Znaczy no jakby ja po prostu wiedziałem, kiedy nie mogę więcej na obronę wydać i czasami po prostu są takie matchupy, że wiesz, że tu musisz po prostu przyjąć ten damage, no i to jest właśnie to też, co odróżnia dobrych graczy od takich gorszych, że po prostu musisz wiedzieć na przykład, o, teraz mi się opłaca zdjąć trochę HP z mojej wieży, ale za to, wiesz, nie stracić za dużo eliksiru i cały czas być w meczu, co nie?
Okej.
No teraz tu trochę pechowo, bo dałem akurat beczkę starting play, jak on gra logbaitem, więc to dosyć słabe było, no ale też nie zawsze da się takie coś przewidzieć. I na razie wiem, że mam przewagę eliksiru, ale na razie nie chcę jakby wydawać, bo nie wiem, z czym on zagra. On pewnie da princeskę na moc zaraz, albo z tyłu. Dobra, no i to da. To my po prostu sobie idziemy z tą wiedźmą, wiedząc, że on może mieć rakietę, ale jak zrakietuje albo coś takiego zrobi, no to ja mam potem kolektor. Okej, sfireballował, więc ja już teraz sobie cykluję do kolektora.
Mhm.
Jedyne co muszę wiedzieć, no to po prostu, żeby mieć kontrę na Goblin Barrela.
Mhm. Czy on ma fireballa, nie ma rakiety.
Bo to jest jego główny. Tak.
I loga ma pewnie.
No i po prostu wiedziałem, że Goblin Barrela muszę tu skontrować. I teraz ja chcę po prostu iść w przewagę eliksiru, więc już nie bronię tego Dart Goblina.
Okej.
Normalnie pewnie dużo osób by jeszcze obroniło, no ale jakbym grał tanim deckiem, no to na pewno bym go bronił. Tych goblinków też już nie bronię, bo to po prostu mi pomaga zbudować mega dużą przewagę eliksiru. I teraz już myślę, że mam taką przewagę eliksiru, że nie wiem, czy on będzie w ogóle w stanie. Jeśli ma jakiś Inferno Tower czy coś, no to myślę, że będzie w stanie to zatrzymać może jeszcze, a jeśli nie ma takiej rzeczy, no to nie ten.
Mhm. To będzie ciekawe.
I teraz dałem, tak, teraz dałem wiedźmę i mam 4 eliksiru i chcę dać mini pekę, ale jeszcze jej nie daję, bo czekam, aż on właśnie, chciałem zobaczyć, czy ma Inferno Tower i w razie czego bym zwańcował to Inferno Tower po prostu, więc czasami nawet jak mamy eliksir i możemy od razu zagrać na most, to to nie jest najbardziej optymalne i czasami lepiej po prostu poczekać i przewidzieć, że w razie czego on coś może jeszcze dać. I teraz właśnie, że ja po prostu wyczekałem i wiedziałem, że nie ma już Inferno Towera, tylko ma tego Dart Goblina, to stwierdziłem, że lepiej jest zwańsować na Dart Goblina, który by więcej obił, bo Tesla nie jest aż tak dobra na Golema i teraz po prostu już wiem, że wystarczy mi tylko spamić i już go sfreecrownuję, bo po prostu jakby ta przewaga eliksiru i to wszystko, co zrobiłem, no to było jakby na tyle dobre, że jakby już wiedziałem po prostu, że to się tak potoczy i już tak naprawdę wystawiając ten push, jedyne czego się bałem, no to, że może mieć Inferno Tower, ale na to też byłem przygotowany, bo w razie czego nie wystawiałem mini peki, bo miałem już vinesy gotowe.
Wow. <laughs> Zajebiście.
Więc tak naprawdę nieważne co by się nie stało i tak bym wygrał, bo jakby ten jego push, że zostawiłem wtedy tego Dart Goblina, on dał jeszcze Fireballa w tą pompkę, ale jakby strasznie późno i te goblinki, no to wiesz, on wydał tam z 8 czy ileś eliksiru dokładnie, żeby mnie jakoś spaniszować, co nie?
Mhm.
A ja sobie to po prostu push na drugą stronę zrobiłem.
Elegancko, ale fajne to było. Wszystko wyszło tak, jak mówiłeś. Ej, zapytam cię, czy ty wrzuciłeś ten drugi filmik na Drive'a?
Tak, kamerę, tak.
No, no to nie ma go.
Na pewno jest.
Nie, obiecuję, że nie ma.
Aha. No to przypał.
No.
Dobra, teraz tu lecę z tym. Znowu sobie kolektor zagramy. Na pewno jest, bo ja sprawdzałem i był.
Ale to już był ten drugi, jakby druga kamera.
No.
No to nie, to ja mam tylko tą pierwszą, 8616, tą co już pobrałem.
1.7 jeszcze jest.
No to właśnie nie ma. <laughs> Dobra, sprawdzić potem.
To nie wiem, sprawdzę zaraz, bo mi się powie. Teraz na Lightninga jest dosyć ciężko, bo Lightning to jest najgorsza, w sensie najmocniejsza kontra na moją Evo Wiedźmę. No i dosyć dobra kontra też na Kolektor.
Mhm.
Dlatego ja teraz chcę zagrać tą Evo Wiedźmą na drugą stronę. Tu chcę sobie zblokować tą Firecrackerkę, żeby nie splaszowała. A tutaj ten jeden szkieletek pomoże, no ale to i tak jest dosyć ciężkie. I teraz sobie zagram jeszcze raz kolektor, żeby może on zagrał sobie właśnie. Okej, on zużył Walkirię. Ale to jeszcze mi jakoś za dużo nie pomaga. Wysoko ten Baby Dragon, żeby przesyklować do ewolucji. Nie chciałem użyć mini peki ani nic, bo wiedziałem, że on
Lightning ma.
wtedy no i że ma Lightning i po prostu, że Hogiem będzie mógł dużo zadać. I teraz wiem, że i tak będzie mi ciężko go zoutsyklować, więc ja sobie tu zaktywuję Kinga i pójdę sobie tą wiedźmą na drugą stronę, żeby wymusić Evo, ale nie wiem, czy zdążę.
Aktywujesz sobie? No.
Ale chcę ogólnie Evo Valkyrię wymusić na prawo, tylko on może tego nie dać. Okej, nie ma jeszcze tej. Ale wymusiłem Valkyrię na prawo, właśnie to chciałem. I teraz po prostu no, muszę liczyć, że z tym Evo Baby Dragonem po prostu ten push mi tam wyjdzie i się uda. Dobrze, że mamy tego Kinga zaktywowanego, bo bez niego byłoby mega ciężko.
O, aj!
Aj. Okej, teraz Kinga zaktywowałem przypadkowo, ale ta wiedźma jeszcze jest, ale no, ale ten Hog GG.
O, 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 o. A, <laughs>
No to akurat bardzo ciężki matchup, no ale dobra, nie było najgorzej.
Spoko, dobry mecz.
Słuchaj, ile zagrałeś?
Poda Lightninga?
I ostatni?
No, a ostatni chyba, że w 3 minuty, no to może jeszcze jeden potem.
Dobra, dobra.
Zobaczymy, jak łatwo pójdzie. No ogólnie widzicie, widzowie, że... Czekaj, bo mi zlagowało. Aha. To będziesz musiał to wyciąć.
Dobra, spoko.
W sensie nie ten mecz, tylko ten moment, bo wyszedłem i tam są...
Ok.
Czekaj, zapisz sobie gdzieś to.
Będę widział, ja przechodzę przez cały film.
Teoretycznie. Dobra. Bo tam maile czy coś są, więc...
Dobra. Ok, ok.
I dobra, teraz sobie już po prostu lecę z golemem, wiedząc, że on dużo wydał. Jak dam wiedźmy za tego golema, no teraz już nie bronię. Ogólnie w golemie i w lawie są takie, że jak leci taki pojedynczy push, co trochę zada, ale też nie jakoś mega dużo, a my już mamy golema czy lawę wystawioną, no to lepiej jest inwestować w ten nasz atak jakby, niż bronić wszystko za wszelką cenę.
Mhm. Mhm.
A w cycle deckach najczęściej jest po prostu tak, że im bardziej bronisz, im lepiej i tak dalej, no to tym bardziej się to opłaca. Natomiast w takim beatdownie przez to na przykład, że nie broniłem, mogę sobie dołożyć tą berserkerkę i tak dalej do mojego pusha i to po prostu jest wtedy jakby dużo lepszy ten atak.
Mhm.
Więc tutaj też jakby mega szybki win, więc myślę, że jeszcze jednego zdążymy.
Dobra, dobra. To ja teraz szybkie cięcie, widzowie, idę po chusteczki, zaraz przyjdę.
Ja tutaj sobie wystartuję do ewolucji po prostu z Evo Baby Dragonem z tyłu. Okay. On na razie nic nie stawia. To ja sobie cykluję też do Evo Wiedźmy. Jestem tylko minus 2 eliksiru przez to, że on nic nie wystawił na całego Baby Dragona. On powinien coś teraz wystawić. Znowu nic nie wystawia. To ja po prostu sobie już supportuję ten push, bo ma to więcej sensu.
Jestem?
Ok. Już sobie po prostu tu supportuję, jak widzicie. Ok, on używa Mega na Evo Mega Knighta, ale my już zbiliśmy mu wieżę. I teraz chcę bronić tą wiedźmę za wszelką cenę, bo ona jeszcze dodatkowo spawnuje te szkieletki, pomaga trochę. Jak widzicie, też tutaj nie wszyscy są wymaksowani, więc to jest też dodatkowa pomoc. I teraz już wiem, że nie muszę bronić tego Mega Knighta, tego Dart Goblina też, bo to nie zbije mojej wieży. I myślę po prostu, że sobie znowu tutaj już wyjdziemy z pushem na 3, bo mamy sporą przewagę eliksiru, sporą przewagę tak naprawdę wszystkiego, więc to jest takie no bardzo łatwe dosyć. I sobie po prostu tu lecimy już z tym golemem. Wiedźmy oczywiście za nim.
Jak widzicie, widzowie, no to na takim poziomie jakby też nie chcę mówić, bo niektórzy z was może mają problemy na takim poziomie czy coś, ale chcę wam właśnie pokazać, że jeśli to wszystko sobie rozplanujecie, to czasami nawet nie trzeba tej ewolucji Baby Dragona mieć, żeby tu zrobić push, bo tak naprawdę no liczycie tylko na tą przewagę eliksiru, zbudować sobie ją i no i potem praktycznie każdy mecz poza jakimiś mega, nie wiem, kontrami czy coś powinniście być w stanie wygrać. No tak jak na przykład na tamtego Hoga, no to mi było dosyć ciężko. Mogłem pewnie wygrać, jakbym trochę lepiej zagrał i tak dalej, bo nie było aż tak daleko, no ale jak widzicie, no to to byłoby chyba na tyle w dzisiejszym filmie. Wbiliśmy, nie wiem, z 900 czy z 1000 pucharków, praktycznie no same win streaki i myślę, że jeśli będziecie chcieli oglądać dalej filmiki z tego ladera i tej może drogi do 15 tysięcy, żeby pokazać wam, że dalej będzie podobnie prosto, no to dawajcie znać, lajki, suby, komy i trzymajcie się i do następnego razu.
Tak jest. Pamiętajcie właśnie tutaj o aktywności, piszcie pomysły na odcinki i widzimy się w następnym. Dzięki, Wojtas. Siemanko.
No.